No dobrze, dzisiaj rywalizacja skrzatów, ale dowiedziałem się, że razem ze mną na kanapie osoby, które dopiero jutro będą grały. Możecie mi się ładnie przedstawić?
Otóż to, Antoni Pośko.
<laughs> Maja Szewc.
No dobra, przyjechaliście wcześniej, kibicujecie komuś z klubu, czy ktoś znajomy? Jak to wygląda, że jesteście wcześniej?
Klubu. Alanowi i Adasiowi.
No dobra, no czy... Dobra, rozumiem. A jutro przed wami rywalizacja chyba zawodników, z tego co słyszałem, tak nieoficjalnie będzie rekordowa liczba. Nie będzie łatwo wygrać.
No, troszkę będzie trudno, ale trzeba powalczyć i się dobrze bawić.
O, dobrze się bawić, to najważniejsze. A po raz który to wasz Pingla Cup jest?
Pierwszy.
Pierwszy?
Pierwszy.
Również pierwszy? A no to widzicie, no to będzie możliwość zawieszenia sobie poprzeczki. W co celujecie? Miejsce na pudle?
Tak.
Tak. Miejsce na pudle. A koleżanka?
Ja bym chciała pierwszy.
Pierwsze? No oczywiście, trzeba najwyżej mierzyć, jak się da. No dobra, to co, jak nastroje? Opowiedzcie, co planujecie jutro granie, to co dzisiaj? Jakaś delikatna kolacja, czy tak w opór, kiełbasa i kurczak?
Kiełbasa, kurczak.
Kebab.
Kebab.
<laughs> To żeby jutro były siły, żeby chociaż tą paletką machnąć.
No, trzeba być dobrze natłuszczony.
Natłuszczonym trzeba być dobrze. Bardzo podoba mi się ta strategia. Jakbym wiedział wcześniej, że trzeba być dobrze natłuszczonym, to już dawno bym w tenisa stołowego trenował. No dobra, kogoś chcecie pozdrowić na koniec?
Tak, rodziców ogólnie i naszego trenera, co nam bardzo dużo dał wsparcie, i panią Kasię Królikowską, która jest trzecim trenerem.
Trzeci.
Trzeci. Jeszcze kogoś?
To samo.
To samo, podpisuję. To ja też się podpisuję. Dziękuję bardzo, pozdrawiamy serdecznie. I cięcie.